Ja Ci pokażę, jak dodać nową maszynę, stworzyć do Oracle VirtualBox. Przechodzimy do VirtualBoxa, klikamy New, wybieramy, jak chcemy, żeby się wyświetlała nazwa, tutaj jak widzicie, na przykład tak jak tu. Wybieramy, gdzie chcemy, aby się zapisywała. Możemy wybrać typ albo i wersję, następnie klikamy Next, wybieramy, ile RAMu można maksymalnie zabierać oraz ile rdzeni procesora. Klikamy Next. Czy chcemy stworzyć wirtualny dysk twardy? Następnie klikamy Finish. Mamy tutaj już, klikamy Start. Następnie wybieramy, skąd chcemy. Następnie będziemy musieli podać tutaj plik ISO. Plik ISO możemy wziąć na przykład ze strony Ubuntu oficjalnej, desktop albo serwer na przykład. No i jak widzicie, wyskoczy nam już to okienko. Starting Virtual Machine. Teraz klikamy na tą strzałeczkę, klikamy Other. Miałem w pobranych. Wybieram, klikam Mount and Retry Boot. Klikam teraz Try or Install Ubuntu Server. No jak widzicie, serwer Ubuntu mi się już pobiera. To tyle, jeżeli wam mogłem, zostawić like oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to piszcie w komentarzach.